Witam. Dzień dobry.
Gardziłko cię boli. Herbatki pij. Zrobiłem się herbatkę. Dobra. Zaraz tutaj czyści. Jak nie pikną jakiegoś Jarvana, nie pikną jakiegoś Kha'Zixa, nie pikną jakiejś Kamili, to generalnie zajebiście. Spoko, spoko. Sam Jarvan jest najlepszą opcją ogólnie, bo Jarvan nie zabija. Jarvan zamyka. Przeczyść jej gardełko. Aha! Loda! Naga bolące gardło, ale jazda! Ozlan! 8 miesięcy, siemaneczko, cześć. Ale beka. Beka 6 na kanale, beka 6. Po tej sprawdzie, bo muszę tylko sprawdzić jedną rzecz brusową. Eryk, co się kurwa dzieje? Co się dzieje, Eryk? Życie jest p***bane. Chłopie, ja muszę robić 12 godzin dziennie streama przez kolejne 3 miesiące. Po streamie muszę kurwa na bieżnię, muszę iść graty tobie spakować, muszę WoWa napierdalać cały czas, muszę żyć ze świadomością, że jest 300 widzów na Kiku. A ty mi mówisz, że twoje życie jest przejebane, kurwa, że twoje życie jest przejebane. Chłopie, ty zostaniesz kurwa potentatem, znaczy jakiś, tak, biedronkowym za 10 lat. Będziesz władał całą kurwa Portugalią. Ja będę co najwyżej impotentem. Nice, brawo kurwa, ale masz mega źle, nie? Kupuj suba, pucio, wyskakuj kurwa z mamony. Dobra, wyluzuj, Eryk, wyluzuj. Pamiętaj, że możesz zadać nutki do Song Requestu.
Monte Snack. Be right back.
Zapełnijcie Song Request, żeby wytrwał 14 godzin. Jak cofnieć, co powiedziałeś o pingu w Deadlocku. Tak, da się zagrać na 120 MS-a. Przepraszam cię. Kup suba, błagam. Kliczek, dziękuję. Siemaneczko, siema.
Elo, siema, siema.
No to widziałem, że już masz ciuchy od powodzian.
Ciuchy dla powodzian, to znaczy?
No podartą koszulkę masz, to wszystko okej z tobą?
A, chłopie, na kalosze już są, z Bełcza przywiezione.
No git.
Zapas wody w wannie, żeby mi nie zabrakło.
A jak tam, jest to zagrożony twój obszar według tej mapki, czy nie?
Znaczy, wiesz co, obszar obok mnie jest zagrożony.
Okej.
Ale tak stricte ja nie jestem, więc będę obserwował z okna, jak się ludzie tu...
Aby było git.
Nie, oczywiście nie żartuję.
Ole.
Nie no, nie, to właśnie nie na miejscu są takie żarty.
No żarcik, żarcik.
Nie na miejscu takie żarty.
No tak.
Przepraszam, przepraszam.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać! To strzelaj!
Jak będzie trzeba, to i worek z cement z piaskiem.
Kiskam, kiskam, wszyscy się liżemy. Na, będzie git, będzie git. Mam nadzieję, że nic się nie stanie.
Ale wody, powiem ci tak, nie ma w marketach wody. Wyjechali całą wodę.
No to jak przy pandemii.
No. Nakręcili famę papierem, teraz z wodą.
Przy pandemii sam kupiłem kurczaka <laughs> do mrożenia.
Ale wydaje mi się, że pandemia to było poważniejsze wydarzenie. Chociaż no nie, no jak ktoś mieszka w tych terenach zalewowych, to ja w pełni go rozumiem, że robi ten zapas wody.
No nie, tam jakieś takie miejscowości to totalnie. No ale mimo wszystko jakby to wpierdoliło się na Wrocław, no to większe koszta będą.
No i wstyd dla Wrocławia, kurwa, że po tylu latach nie wyciągnęli wniosków i nie stworzyli odpowiedniego zabezpieczenia.
No tak. No ale tak to jest, no, tak to jest. Prawdą jest, że Niemcy mieli mapy, gdzie na terenach się nie budowało, no. Później jak Niemcy wyszli po wojnie, no to w 97 nic zostało zrobione. Te wszystkie gościu niemieckie rzeczy by zapobiegły tego. A później zatopili, zatopili, zatopiło Wrocław. I będzie powtórka, będzie powtórka. I jaki wniosek? No wniosek taki, że jak Niemcy zbudują, to jednak dobrze.
To jednak dobrze, no, ogarniają. Ale wiesz co, w Kłodzku ponoć była taka historia, że tam mieli budować zbiornik, bo właśnie wcześniej ich zalało.
Mhm.
Ale jakieś tam, chyba, nie wiem, godzinę od Kłodzka jakaś miejscowość zawetowała to budowanie tego zbiornika i przez to ich zalało. To jakaś właśnie dziwna sytuacja miała miejsce.
Ciekawe.
Nie wiem, czy to jakiś widz może potwierdzić, ale tak wczoraj właśnie z kolegą rozmawiałem, to mi takie info sprzedał.
No a co, no mądry Polak po szkodzie, nie? Teraz wnioskiem będą wyciągane po, ale może...
Ale właśnie nawet nie, no właśnie nawet nie po szkodzie, jak się okazuje.
Chciałbym, że ktoś zostanie pociągnięty do odpowiedzialności, nie?
To czasem ludzie przechodzą tragedia, klęski żywiołowe i często nie mają do czego wracać, a tu komentarze takie, że mam ochotę się kurwa na uszy wyjebać.
Ale nikt nie życzy tym ludziom źle.
No nikt nie życzy, no nie no. Widzu, oczywiście sprawa jest bardzo poważna i tak szczerze, jakby, nie wiem, bym musiał iść stawiać worki z piaskiem, to bym zapierdalał i stawiał te worki z piaskiem, ale też nie bądźmy, kurwa, wiesz, nie dajmy się oszaleć, że teraz będziemy tylko, nie wiem, płakać, marudzić. Też jest jakieś może moim zdaniem pole na jakieś żarty, ale no oczywiście bez przesady i nikt tego nie lekceważy. Nikt tego nie lekceważy. Ja bardzo współczuję w ogóle tym ludziom, co potracili ten majątek, bo to jak ci dom zaleje, no to właściwie to większość rzeczy do wyjebania masz. A ja sam się zmagałem z takimi problemami jak na przykład, nie wiem, tydzień bez prądu na wsi i brak wody też przy okazji.
Chłopie, nie siej fermentu, bo na razie Wrocław nie jest zagrożony. Czekaj, no to ja mam sprzeczne informacje w takim razie.
Wiesz co, jest jakieś takie przemówienie prezydenta Wrocławia, ale ono miało kilkanaście minut i byłem już mega zmęczony, to już nie przesłuchałem całego. No ale on tak jakby tam mówił, że przygotowują się na najgorszy, zakładają najgorszy scenariusz. Ale też mi się wydaje, że tak naprawdę tereny zalewowe jak już mają problem, a reszta Wrocławia chyba nie.
Zaktualizuj info, ale ja nie wiem, ja tylko mówię to, co ludzie w internecie. No przecież sam Ortiz mieszkający w Wrocławiu mówi, że on musi się przygotować, nie? Jakby inaczej. No nie będę udawał, ja nie robię z siebie eksperta teraz jakiegoś. Jeżeli chodzi o powodzie, po prostu nawet się tą sprawą nie interesuje, wiesz dlaczego? Bo mnie jako poznaniaka w tym momencie chuj to obchodzi, no.
No.
Oczywiście tym ludziom współczuję, co teraz na przykład muszą zmagać się z takim gównem. Ja bym osobiście tego nie chciał, ale no nie ukrywam, że ci ludzie byli dla mnie wyjebani również.
No tak, ty co najwyżej możesz dać, wiesz, donate'a w zbiórce, no. I to co, wiesz, jakbyś chciał się zaangażować.
Eko, po to kurwa płacę podatki, żeby ta zbiórka leciała z tego.
No ta, no ta.
Ja mam swoje rzeczy do opłaty.
Ja też jestem zdania, że jak pomagać to najbliższym najlepiej.
No ale zobaczymy after, bo ja jestem najbardziej właśnie tego, najbardziej ciekawy tego aftermatha całego. Co tam rząd wykombinuje, jak to się stanie. No bo czy można było tego zapobiec? Ja osobiście nie wiem, ale
AHXDDD.
No jeżeli tak łatwo dają się miejscowości jakieś, a słyszę tylko informację właśnie, że są dwie szkoły, po chuj się tam budowali, albo na przykład, że no można było zrobić coś, albo coś takiego dla tych ludzi.
On flashował?
No ja w sumie nie wiem, czy można było cokolwiek zrobić. Skąd mam wiedzieć?
Nie, po prostu zerkował, no. Ej, wiem co zrobię.
Ciekawe, bo ja mam 3000 złota. Ciekawa gierka się trafiła.
Nie. No dobra, zrobię Black Cleaver chyba. Tylko golda sobie zebrałeś przed recallkiem, no spoko.
Nie no, dziwne uczucie ci powiem. No z takimi temami wychodzić w 8 minucie, no.
<laughs> A tam zmieniali parę itemów, ale to może się nie opłaca jeszcze ich kupować. Tam chyba zmienili ten Storm Surge, a ty tak potrzebujesz tą manę.
Nie, nie, ja bardzo lubię ten Malignance robi mega obrażenia ogólnie.
Okej.
I on daje no 45 na R-kę samą. Ability Haste'a. A ja lubię strzelać z tej właśnie umiejętności. Czy na Kicku można insynuować romanse Asi z Bruce'em? No generalnie... A czy można insynuować, że twoja stara się rucha, nie wiem, kurwa, ze szczurem na przykład?
Dużo WW przeciwbudowany zapór zbiorników emisyjnych na tych terenach i teraz jacyś WW ludzie tylko zwykłe przygłupy mietki.
Kolego, co ty gadasz? O mnie możesz wszystko powiedzieć. Ale Asię zostaw w spokoju, nie?
Ta sama sytuacja z rozbudową elektrowni. Nie chcemy mieć drugiego Czarnobyla. Ale nie no, wiesz, Czarnobyl to jest powiedzmy, że jakiś taki z dupy argument, ale poparty czymś. A budowanie zbiorników nie jest szkodliwe. Nie ma szansy na jakąś, nie wiem, jakiś kryzys, jakąś klęskę, dlatego że masz zbiornik, nie? To wręcz zapobiega takim sytuacjom. Więc argument nie budujmy jest średni, nie? Po takich sytuacjach w sumie. Ale mi się wydaje, że to wszystko się rozchodzi oczywiście o pitos, czyli nie wiem, trzeba zagospodarować jakąś ziemię, komuś to nie na rękę i lobbuje może takie decyzje, że na przykład tego nie robią. A że powódź jest raz na ileś lat, to tak może się tym nie przejmują, nie wiem.
Odnośnie tego, jakby takich pogodowych rzeczy tam chyba w Azji jest jakiś super tajfun, człowieku.
To my i tak mamy chill, co? Niż to, co się tam dzieje.
Dobra, dobrze mnie Jarvan zabił. No tam też widziałem, nie się odpiera. Czarnobyl porównać z powodzią. No ale w sumie Czarnobyl też jest ciekawe, jakby się po prostu ludzie boją do teraz elektrowni. Ale to jest taki sam przypadek jak na przykład jakby z samochodem i lotami, nie? Niektórzy się lotu boją, na przykład nie boją się jeździć. No samo jeżdżenie jest bardziej ryzykowne. Kurwa, sflaszował. Ale zginął, podchodzę.
Dobra, padł.
Podchodzę go gnębić. Jebać skałę, kurwa, Team Rock, pierdol się.
O. Dobra, ruchaj go. Hop!
<laughs> Hop.
To jakiś Dudi na skale. O, jest, Malphite Newbie.
Człowieku, no. Ale nie, no, tam jak w Japonii byliśmy, to tam energia za frytę, człowieku. Każdy kurwa automat na ulicy, już to tyle energii musi na to iść. A ile to mają elektrowni, to w sumie nie wiem, ale pewnie dużo.
Ale co, to mają te atomowe, tak?
W Japonii, tam wszystko się kurwa świeci, dosłownie wszystko w tej Japonii, nie?
A w Polsce co? No w Polsce teraz tysiaka płaciłem.
Przestawiają tylko. A, za prąd?
Tysiaka płaciłem za półtora miesiąca. Nie, za 2,5 miesiąca.
Za półtora miesiąca.
2,5 miesiąca 1000 złotych.
2,5. Ja raz wyjechałem stary 5000, chyba, nie, przesadziłem.
O kurde, dużo.
Ale albo 3, albo 5, teraz ci nie powiem. Ale jakoś tyle, jak miałem osuszanie mieszkania.
A, bo te chodziły cały czas.
<laughs> Tak, chodziły te maszyny.
No,
Jak se patrzę, kurwa, skąd to w ogóle ta kwota? No nie życzę nikomu osuszania, a teraz będzie sezon na osuszanie. Sucha fucha, to jak się nazywał ziomek, co mi to robił. Pewnie zaciera rączki.
no niektórzy potracili cały majątek, a niektórzy kurwa zyskają.
No.
Tak życie to tam w ogóle ludzie oburzeni, że ktoś na przykład wodę sprzedaje, nie?
No tak to wygląda.
Wiesz, tam 40 zgrzewek za 400 zł chyba. Nie, 10 zgrzewek za 400 zł chyba wody, kurwa.
<laughs> A to może bait być.
Nie no, ludzie...
Ale...
W sensie, to jest chore, nie?
No bo to jest, no.
Jest chore, ale...
Jest. Bo ktoś wykupuje tą wodę, przez co inni nie mają i później ją sprzedaje drożej, no.
Jest, to dziwne.
No kurewskie zachowanie totalnie.
Flipping jest, no. To nie jest przypadkiem nielegalne? Co nielegalne? Nie no, wszystko...
Taki resell nielegalny? Nie, no jest legalny resell, mi się wydaje.
Handel jest legalny, czy zwykły handel, człowiek.
No ale to mówi o tym człowieku, co sprzedaje tą wodę, nie? No to mówi o nim dużo.
No biletów nie wolno, no biletów nie wolno. No a na przykład mieszkanie już wolno, kurwa. No. Wiesz, to co prawo zezwala, nie zezwala, niekoniecznie jest dobre.
True. Jeszcze jest moralne prawo.
Pamiętaj, że ci ludzie, co na przykład taką wodę wykupują, później chcą sprzedać, nie znaczy, mogą, nie zawsze muszą zyskać na tym. To jest zwykła spekulacja.
A może oni tą wodę wykupili w innej części Polski i teraz do Wrocławia na przykład ją zwożą i sprzedają. Na pewno tak się stało, kippo kappa, ale...
No to się jakaś nazywa, czekaj, jakieś takie rzeczy, co mają, znaczy takie samochody, pojazdy, co mają zbiorniki wodne w sobie.
Cysterna?
Nie, to się jakoś kurwa...
A nie, to określenie na... Aha, dobra.
To się jakoś wodowóz nazywa? Nie, czekaj, to się jakoś nazywa tak dziwnie.
Ale są takie, na festynach na przykład, w jakichś takich eventach.
Beczkowóz, o, chyba.
Beczkowóz. Śmieszne. Jak do piwa jakiegoś.
Tylko pytanie, czy tam można gdzieś, wiadomo, załatwić albo podjechać, nie? Tam w ogóle te firmy, na przykład, nie wiem, jakieś tam Orlen, Media Expert chyba za darmo agregatory, Orlen jakieś rzeczy, chuje chyba, paliwo, a InPost tam wysyłkę za darmo oferuje i też swoją flotę jakby aut.
Ale co, że dla powodzian? Że jakieś ten?
Tak. To jest takie, spoko, bo to napędza taki wyścig, wiesz, do dobrej reklamy.
Spoko. Tak, dobrego PR-u, no. U mnie w ogóle pod budynkiem chyba były z dwa takie te samochody, co wiesz, przywożą ci po prostu jedzenie, jakieś produkty, jak market, jakieś fresco czy coś, frisco. Ludzie sobie oczywiście wodę zamawiają i kurierzy latają.
No tak.
W sumie nie głupie, no. Metoda Bruce'a. Zamówić sobie po prostu do domu i nie trzeba z tym chodzić, szukać po sklepach.
Nie, nie mogę tam stopować. No co ten creep? No się pokaże. No jak Jarvanek w ciebie wejdzie, ja mam erkę.
Więc tutaj powoli, powoli. Dobieram się.
No już się zabiję. Muszę w Malphite'a strzelić. Kajsa nam idzie, Kajsa Senna nam idzie będą.
Dobra. To ty odpuszujesz tego mida? A nie, na bocie chciałeś powiedzieć, na topie.
Nie, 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 czekaj, co? Nie, ja jestem z tobą, jestem z tobą.
A, powiedziałeś, że będą na midzie, a chodziło ci o topa.
Na midzie są i żeby będą zaraz u ciebie.
A, okej.
Że są, chodziło mi, że są bardziej, no.
Dobra.
Zauważyłem W od Kajsy po prostu. Kurwa, trochę ich dusimy.
Czemu czasami grasz i Hydra na Illaoi? Żeby była jak najbardziej lane punishment. Jak ona zabuduje Hydrę, to tak dyma pod tym towerem, że ciężko, ciężko wiele postaci ma. No ale akurat Malphite stakuje armor, więc Hydra pod lethality średnia.
Nie chcę MFK bota pójdzie, ona jest szybka. Nie chcę iść, no to ja pójdę.
Ja potrzebuję gauntleta, idę po niego. Cześć Arquel, wpadłem tu taki ci miłą wiadomość. A, to już wiem co to za wiadomość. Lethality Hydra, mogę też zagrać Lethality Illaoi i Vladimira pod Max W. Next gierki, widzowie, jak chcecie. Zaprezentuję wam. Nie wiem, czy testowałeś Remo na midzie tego Vlada, ale chyba też działa.
Nie, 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 nie grałem. Ja tego Vlada zawsze, zawsze dymam. Gram z Sylasem Ignite.
Mi się wydaje, że on w melee lepszy niż w range.
Nie lubię tego Vlada.
Już grałem.
W sensie ja nie lubię tego, jak ten champion wygląda aktualnie, ogólnie, jego zamysł.
Ale jakimś masterem i pod AP grałeś kiedyś, klikałeś se Q i W i to wszystko.
No ale kurwa, słuchaj, kolego.
No, <laughs> podobny.
Tristanką bo również grałem, a nikt tym nie grał. I to było za i w pewnym momencie oni powiedzieli nie, Tristana nie ma przelicznika.
No.
Ja takie, co? No dobra.
Szkoda, szkoda, że nie, wiele czempionów straciło możliwość budowania się na dwa sposoby. Ale co, Ademita też się chyba nie da grać, co? Po tych zmianach teraz co weszły.
A ja nie wiem. Ja miałem wyjebane.
Bo ich bardzo mocno znerfili, a wyjebane.
Ja tylko Korasem grałem, ale to pod Lethality, jak człowiek, a nie pod ten scaling. Każdego Smoldera, który jest na midzie, no totalnie dymam.
No, nie pod pizdeczkę. A Smolder dobry nerf dostał na early.
No, ale to giga wkurwiająca postać, bo nie dało się tego złapać na tym locie. To taki
Złapać na locie to znaczy czegoś nie.
no on taki lot miał, taką pałkę defensywną.
No, ale to ma długi cooldown w miarę.
Długi, ale to mega silny. To jakie...
No każdy się normalnie stosuje do draftu i jak widzi, że nie mam CC, oczywiście pikuje tanka, jak brakuje damage.
Człowieku, chłop pikuje Sajna, co pikujesz na mida, żeby go pokonać? <laughs> Później wylejcie.
Ale wiesz co, no nie gra się Sionem na midzie z jakiegoś powodu.
No na midzie nie, ale chodzi, on schodzi z topa gdzieś side'a i na przykład twój top laner nie może go skontestować.
No, bo to, ale to już wina tego toplanera.
I musisz ty.
Ale ciężko jest w ogóle skontestować Siona, to też prawda.
Stypuję do rzeczy cierkę.
O kurde. Nie no, nie pomożesz mi, wiesz? Ja jestem w ciemnej dupie. Nie, nie, z Merkę, wykajtowali mnie. Ja w ogóle powinienem się wycofać, ale się gadałem.
Dwa.
Sorry, ja wyłączam myślenie czasem.
A bo ty erki miałeś, okej.
Nie miałem, użyłem. Dałem w zero, w nic, bo odbiegli mi od erki. A ja nie trafiłem.
To co na to, że spoko.
A Veigar w ogóle dostał skina nowego? Nie, nie dostał jeszcze. Skiny w ogóle halloweenowe wychodzą. Nie wiem, czy widziałeś, ale no, trzeba przyznać, że postarali się. A to jeszcze chyba nie wyszło. Ej, ci skończył przekaz R, a.
Możemy, możemy.
Dobra, spróbuję nadchodne.
Dzięki za pozdro, like fish i za
A.
Szymko dał 10 złotych, muszę się obudzić, a w tym pomoże tylko królowa?
subskrypcję.
Dzięki, zaraz poleci.
A September trwa, ta? Zniżka jest? Jest zniżka.
Co kupujemy? Że to, zróbmy tak.
A Remsua zrobił jakiś dziwny stream. Ludzie, on se siedział, ludzie po prostu hype train kręcili. I widzę, do dzisiaj jeszcze śpi se tam na foteliku.
Jaki type train?
Hype train, no nie wiem, widziałem, że coś takiego. Nie wiem, no po prostu hype train, wie, że suby lecą i tam nakręcał to i to kurwa tak leciało, leciało, leciało. No i widzę dzisiaj ten, śpi sobie na fotelu i zbiera.
Lol.
Malphite bezerki. Kajsa top. To jest gif z tym spaniem? Serio? Nie no, niemożliwe.
No, Jana.
Cześć Eddie, dzięki, dzięki, siema!
Dobra. Jest, powrót do Mastera. Udało się.
A ty jeszcze w Masterze nie byłeś, o kurde.
Człowieku. Nie, żartowałem. Jednak nie. 2 LP brakuje.
To słuchaj tego. 500 LP ma Hiszpan na midzie.
No ale wiesz no, ja gram z Bruce'em.
<laughs>
Mówię to serio.